Cześć, zobaczcie, stoimy właśnie przy zestawie, który zamontowaliśmy u naszych nowych klientów, którzy mieli instalację fotowoltaiczną na nowych zasadach, czyli magazyn energii, inwerter hybrydowy marki Deye oraz 54 tysiące oszczędności, których przyniesiemy im w ciągu 10 następnych lat. Słuchajcie, powoli brakuje nam rąk do pracy. Klientów zgłasza się do nas bardzo dużo, potrzebujemy nowych przedstawicieli. Także jeżeli masz doświadczenie w branży OZE, albo nawet nie masz doświadczenia w branży OZE, ale chcesz spróbować swoich sił z nami, oczywiście szukamy osób zaangażowanych, ambitnych i uczciwych. To jest dla nas najważniejsze. Wypłaty u nas są zawsze na czas, motywacji jest bardzo dużo, jest też bardzo dużo szkoleń technicznych, ponieważ macie być specjalistami u klientów, do których trafiacie. Także jeżeli jesteś zainteresowany pracą z nami, zgłoś się do nas w wiadomości bezpośredniej lub napisz komentarz chcę, a my się do Ciebie odezwiemy. Rekrutujemy w całej Polsce, ponieważ mamy klientów w całej Polsce, w całej Polsce system NetBilling działa źle i w całej Polsce są ludzie, którym trzeba pomóc, zakładając im magazyn energii z inwerterem hybrydowym, systemem Prosument 2.0, żeby mogli w końcu zacząć oszczędzać na swojej własnej instalacji fotowoltaicznej.